Dzień dobry, witam serdecznie. Pan profesor był przede mną kilkadziesiąt minut temu i rzeczywiście chyba czuję troszeczkę to, że być może ten pierwszy bez porównania miał trochę lepiej. <clears throat> Ale w kontekście tego, o czym mówiła pani doktor i pan profesor, ja się do tego odniosę też, ponieważ no, mam przyjemność być tutaj z państwem i tak naprawdę już wiele rzeczy przede mną zostało powiedzianych. Jak to nieraz z moim przyjacielem, który jest na sali, też mówimy, ktoś mnie pyta, a to Robert, teraz ty coś możesz powiedzieć, to w zasadzie już wszyscy powiedzieli to, co mieli powiedzieć. Pani doktor też o wielu tematach powiedziała. Ja się do nich będę trochę po części odnosił. I też odniosę się jeszcze do tego, co mówił kiedyś, nie wiem, może część z Państwa kojarzy, Mike Tyson, że każdy ma plan do pierwszego uderzenia w głowę. Tak? Więc ja też mam plan, a przynajmniej miałem go, zanim wszedłem na scenę i tym planem się będę posługiwał, ale o tych dwóch metanarzędziach chcę Państwu powiedzieć. Jakby ze swojego doświadczenia zawodowego, to, co mam przyjemność robić, to i to też chyba jest element przypisany mi dany gdzieś z góry. Dość często ludzie i dość szybko otwierają się przede mną, mówią mi o swoich różnych dolegliwościach życiowych, ja ich tylko słucham. I pan doktor o tym powiedział, jakby w świecie psychologii podstawowym narzędziem pracy naszej, wspierając innych, a jestem przekonany, że każdy z Państwa taką rolę w swoim życiu pełnił lub będzie pełnił, takiego wspieracza, bo to dotyczy to nie tylko osób, które zawodowo ten zawód, zawodowo się tym zajmują, psychologów, terapeutów, dyrektorów, to dotyczy też rodziców, mężów, żony, partnerów, partnerki, w tym też dzieci, ponieważ ja niejednokrotnie byłem świadkiem sytuacji, w której to dzieci zachowywały się dużo bardziej dojrzale niż swoi rodzice. To oni pytali na przykład o to, ale po co wy się kłócicie i o co w ogóle? Nagle dwójka dorosłych ludzi otwiera oczy i zastanawia się, no kurczę, no tak, w zasadzie to nie ma powodu do tego, żebyśmy się kłócili, bo to jest taka błahostka, która odbiera nam energię, którą możemy poświęcić na to, żeby się, o czym powiedziała pani doktor, cieszyć i radować z życia. Ja troszkę na początku chcę Państwu tylko powiedzieć o tym, co jest też istotne z perspektywy, myślę, młodych osób, które siedzą na sali, studentów, studentki, którzy za chwilę, za kilka lat ukończą swoją edukację w tej uczelni. I przy okazji tylko, żeby powiedzieć też o tym, że studiowanie to nie tylko bycie w murach jakiejkolwiek uczelni, ale studiujemy cały czas, dobierając wartościowe materiały do naszego procesu uczenia się.
W tym zdigitalizowanym świecie coraz częściej mamy do czynienia z różnymi urządzeniami, które odrywają nas od tego, co jest niezwykle istotne, z czym ja też mam do czynienia bardzo często. Podam taki przykład. Jakiś czas temu z powodów związanych z przekroczeniem prędkości odebrane miałem prawo jazdy. Byłem zmuszony, to była super lekcja, jeździć pociągiem. Ja pamiętam swoje czasy, kiedy ja jeździłem pociągiem i było 6 osób w przedziale, to myśmy wszyscy rozmawiali przez kilka godzin. Teraz jak jeździłem pociągiem i wsiadłem do tego przedziału, to wszystkie 6 osób miało telefon w ręku i nikt ze sobą nie rozmawiał przez kilka godzin. To był dramat, bo jak mamy budować relacje, kiedy my nawet nie patrzymy na siebie i nie patrzymy, nie podnosimy wzroku z nad tego szkiełka, które odrywa nas od wszystkiego, co jest najbardziej istotne. No, to jeden z tych przykładów jakby budowania relacji, też o tym, o czym już wcześniej zostało powiedziane. Ja tutaj się odniosę do tego też, co mówił pan profesor o moralności, ponieważ jakby w swoim życiu zawodowym spotykałem się z takimi sytuacjami, z którymi myślę, że też część z państwa miała do czynienia, bo jednym z metanarzędzi, o których chcę powiedzieć, jesteśmy my sami. W roli wspieracza, nawet jeżeli to jest tylko albo aż rodzic, o którym pani doktor mówiła, jesteśmy my sami, więc mamy zadbać o siebie. Dlaczego się odnoszę do pana profesora? Ponieważ słyszałem, że dbanie o siebie jest postrzegane jako bycie egoistą, a bycie egoistą jest niemoralne. Najpierw zadbaj o innych wszystkich. Daj co masz każdemu, kto tego potrzebuje, kto jest w gorszej sytuacji. Niekoniecznie właśnie tutaj warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy na pewno mam wszystkie zasoby, które potrzebuję mieć, żeby dzielić się z innymi. Więc dbanie o siebie jest niezwykle ważnym elementem jakby procesu wspierania, bo mówimy też o tym. I dlaczego ja też wyświetlam te slajdy, ponieważ no, wchodzimy na rynek pracy, czyli też na nim jesteśmy i to budowanie relacji, ja próbowałem znaleźć kiedyś, jestem też autorem tego narzędzia FURIC, mam tą przyjemność i ono wynika z wieloletnich doświadczeń. Bardzo dziękuję Państwu, że jesteście, też dziękuję, dziewczyny będą wiedziały, kilkaset kilometrów jechały tutaj, kiedyś się spotkaliśmy dawno, dawno temu na różnych szkoleniach i się tutaj pojawiły. Jakby budowanie relacji w taki sposób, w jaki my to teraz robimy, albo jak Państwo to robicie. W przerwie będziecie to robili przy kawie, przy jakimś tam poczęstunku, a nie tylko na zasadzie takich krótkich komunikatów. Okej, później Państwu, jak nie zapomnę, powiem, dlaczego się uśmiechnąłem w kontekście właśnie budowania relacji i co miałem na myśli. Prawie 90%, jak Państwo widzicie, kadry kierowniczej wskazuje, że ma bardzo duży problem z zatrudnianiem ludzi, czy jakby posiadaniem w swoich zasobach kadry, która potrafi wykazać się tymi najważniejszymi kompetencjami miękkimi. A jakie to są kompetencje miękkie uznawane przez nich za najważniejsze? Ja teraz na to nie będę bezpośrednio odpowiadał, bo to się pojawi na kolejnym slajdzie. I myślę, że to jest ważne szczególnie dla młodych ludzi, chociaż nie tylko, bo z moich usług, że tak powiem, korzystają nie tylko młodzi, ale ludzie w różnym wieku. I poniekąd tutaj już się znajduje odpowiedź. Przy okazji, tak jak Państwo widzicie, badania, tutaj też jest źródło badań, 66% wszystkich zawodów, miejsc pracy do 2030 roku będzie wymagało posiadania umiejętności miękkich. Ja niedawno rozmawiałem 2 dni temu z liderem na rynku sprzedaży e-commerce i powiedział mi dokładnie to samo. Zatrudnia kilkudziesięciu deweloperów zajmujących się administrowaniem stronami i on powiedział, że to są fantastyczni ludzie, ale zebrać ich, żeby oni mogli ze sobą porozmawiać i dogadać się, zrobić wspólne projekty jest ogromnym problemem dla niego. I dzisiaj akurat mają zjazd integracyjny, mówi też, to trwało naprawdę kilka miesięcy, żeby tych ludzi zebrać. Nieraz na zasadzie przymusu. Jak to będzie wyglądało dzisiaj wieczorem? Nie mam pojęcia, życzę im wszystkiego dobrego, tak jak Państwu. I tutaj mamy też w drugim akapicie odpowiedź, które z tych umiejętności dzisiaj uznawane są za najważniejsze umiejętności miękkie. Budowanie relacji, zarządzanie nimi. Nie mówimy tutaj o CRM-ie tak zwanym, tak? Czyli zbieraniu danych i dystrybuowaniu tych danych, tylko o tym, że jesteśmy autentyczni w relacji z drugim człowiekiem, jesteśmy szczerzy. Zresztą pani doktor o tym powiedziała. Otaczajmy się ludźmi, którzy są życzliwi, którzy życzą nam dobrze, ale też życzą sobie dobrze, doceniają siebie. To jest niezwykle ważny element, bo to też później jeszcze Państwu powiem. Przy okazji bardzo proszę, gdybym gdzieś tam się zbliżał do końca czasu, to machnąć mi, że już. Drugi taki element to jest zdolność do sprawnej komunikacji. I tutaj warto sobie zadać pytanie, co to znaczy sprawna komunikacja, ponieważ dziękuję też za obecność moich przyjaciół na tej sali. Popatrzyłem na jedną z tych osób, więc będzie wiedziała, o czym mówię, a Państwu za chwilę wyjaśnię. Bardzo często zdarza się taka sytuacja, w której wracamy do domu i się pytamy, co na obiad, albo jak w szkole, albo co u ciebie. To są bardzo krótkie odpowiedzi. Albo czy jedziemy dzisiaj do sklepu. I pytanie, czy tego rodzaju komunikaty możemy uznać za budowanie relacji, za rozmowę, która pozwala nam poznać drugą osobę. Jest taki pewien mit, że jak my się pobieramy, wychodzimy za mąż, czy jakby zawiązujemy jakieś relacje, to to już jest do końca życia. Osoby, które się zajmują trochę być może zawodowo tym, wiedzą, że oksytocyna wydzielana jest przez mniej więcej pierwsze 3-4 lata, jeżeli chodzi o ciało kobiet. Tak do momentu, dopóki karmią dzieci, jeżeli karmią Później oczywiście ona w różnych innych okolicznościach, o których pan profesor dzisiaj mówił, też się wydziela, ta oksytocyna, i ona działa zupełnie inaczej na mężczyzn i na kobiety. Ale po tych 3, 4, 5 latach, proszę państwa, dlaczego statystyki pokazują, że do rozwodów w pierwszej fazie dochodzi mniej więcej w 7. roku życia związku? Bo to wymaga pracy, to wymaga poznawania siebie wzajemnie, budowania pasji, dania przestrzeni drugiej osobie, po to, żeby mogła być sobą w tym związku, ale z pełnym wsparciem i zrozumieniem dla tych jej potrzeb. Więc jeżeli ja wracam do domu i chyba dwoma rękoma będę musiał trzymać. Wracam do domu i pytam tylko, co na obiad dzisiaj będzie. I ja zjadam i za chwilę lecę na kolejne zajęcia i później idziemy spać, później się budzimy znowu i tak to życie po latach mija. Miałem przyjemność pracować z fantastyczną grupą społeczną z seniorami i robiliśmy warsztaty, trening zachowań asertywnych. I pamiętam jedną z pań, która powiedziała: Robert, nie będę dokładnie cytował, pozwólcie Państwo w tym gronie, ale mówi, jak ja wychodziłam za mąż, to to był szczupły, piękny, przystojny mężczyzna, pełen pasji, jakiejś takiej werwy, a teraz po tych latach ja wracam do domu, patrzę, siedzi gruby, łysy gościu, pyka telewizorem i ja w ogóle nie znam typa. Dlatego, że przez 30 lat oni pracowali, nie było ich w domu przez kilkanaście godzin dziennie, a później, kiedy przeszli na emeryturę, to, o czym już było mówione, musieli się uczyć budować na nowo swój związek. W wieku nie 40 lat, tylko 50, 60, 70. Więc w kontekście jakby relacji ze sobą, w kontekście jakby budowania relacji, zarządzania tymi relacjami, to jest ważne, czy my wiemy, co mamy, czego nie mamy, w którym miejscu jesteśmy. Że ja chcę pójść do przodu, mam jakiś cel do osiągnięcia, to w mojej ocenie pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie jestem, z czym jestem, z kim jestem, co ja mam, z czym mogę iść. Jeden z takich moich ulubionych slajdów i mam do Państwa pytanie, ponieważ zapewne zdarza się, że miałem tą przyjemność mieć wgląd do arkusza zgłoszeniowego, więc widziałem mniej więcej, jakie zawody Państwo wykonujecie, a nawet gdybym się nie odnosił do zawodu, który wykonujecie, to do roli choćby rodzica. Jeżeli macie jakąś osobę, którą chcecie przekonać do czegoś i jest wam to, przychodzi to z trudnością, które z tych narzędzi byście wybrali? Młotek? Czy jeszcze jest jakieś takie, które... Wkrętarka. <laughs> Wkrętarka, kolano, tak? I na wszystko się zgodzi. Tak. Odpowiedź na to pytanie, myślę, jest dość prosta i może być zaskakująca. To zależy.
Trudno jest wybrać jedno narzędzie, ponieważ każdy z nas jest inny. Są pewne schematy, pewne wzorce, które psychologia próbuje usystematyzować, odpowiedzieć na pytania, w jaki sposób pewne zjawiska działają, ale jeżeli chodzi o wspieranie, to wszystko zależy od tego, co Państwo macie jakby w sobie, co Wam jest, z czym Wam się dobrze porusza w świecie wspierania. No bo dzisiaj też jak się tutaj szykowaliście, to się zastanawialiście pewnie, co mam ubrać, jak się uczesać. Ja to pytanie zadaję codziennie sobie i powiem wam, że mam ten sam dylemat od wielu, wielu lat. I jakoś ogarniam tą kuwetę, ale przy pytaniu na to, jakiego narzędzia mam użyć podczas wspierania innych, to nie jest takie proste. Bardzo często używamy młotka, próbując przekonać kogoś. Ja nie wiedziałem o czym, to jest fantastyczne w ogóle, o czym pan profesor będzie dokładnie mówił, bo to tylko jakiś tam drafcik, ale właśnie, jeżeli mówimy o moralności, to nie ma argumentów, które by nas przekonały, że to jest moralne lub niemoralne. Po prostu to czujemy. Jeżeli chodzi o narzędzie, to jest tutaj też bardzo podobnie. My to czujemy, czego będziemy używali, jak będziemy używali, w kontekście jakby osoba, która do nas przychodzi. Zresztą osoby, które posługują się na co dzień jakimiś modelami, narzędziami do wspierania, też są przedsiębiorcy na sali. Państwo też musicie mobilizować swoich pracowników, motywować, chociaż ja uważam i zachęcam was do tego, o czym krótko tylko powiem, że my nie możemy motywować ludzi. I ja pracując w szkole, pracując na sali szkoleniowej, treningowej, ja nie mam takiej możliwości, żeby ludzi zmotywować. Ja mogę Państwa zainspirować do czegoś. Dlaczego to jest tak ważne według mnie? Dlatego, że jeżeli ja mówię o inspirowaniu i sobie wyświetlicie na przykład w słowniku języka polskiego definicję inspirowania, to ona jest bardzo prosta. To jest działać pod wpływem kogoś lub czegoś. A jeżeli sobie przyjrzymy się definicjom motywowania, to ile prac doktorskich, tyle definicji. I one są bardzo różne, ale środek ciężkości leży zupełnie gdzie indziej. Jeżeli ja chcę zainspirować kogoś swoją osobą do tego, żeby podjął jakiekolwiek działania, to znaczy, że odpowiedzialność leży po mojej stronie. Ja o tym powiedziała pani doktor. Ja chcę być najlepszy w swoim zawodzie. Ja nie chcę modelować swojego dziecka na mój wzór. Na szczęście, odpowiadając na pytanie pani doktor, tak, chciałbym, żeby moje dziecko było podobne do mnie. W niektórych przypadkach na pewno. W kontekście wytrwałości, determinacji, dyscypliny itd., itd. Nie mam, myślę sobie tutaj zbyt wiele do zarzucenia, ale moim zadaniem jest z pozycji nauczyciela, pedagoga, doradcy, instruktora inspirować do tego, żeby ludzie przychodzili, a nie motywować ich do tego. Jak Państwo nie będziecie chcieli zostać tutaj do końca z jakiegokolwiek powodu, to nikt was nie zatrzyma. No chyba że Oliwier, bo on tam jest od tego specjalnie, zamknie drzwi i wtedy nie wyjdziemy. Tak? Ale mówiąc poważnie, nie ma takiej możliwości. A jak z czasem?
3 minuty, dobra, 3,5. Okej. Tutaj przechodzę do drugiego metanarzędzia. Dzisiaj też, jeżeli ktoś z Państwa, też wiem, że mam pełną salę na warsztatach, to o tym będziemy mówili. Czyli pierwsze narzędzie, podsumowując tą część, pierwsze metanarzędzie w pracy wspieracza, wspieraczki, to jestem ja. Z całym zasobem, który posiadam. Drugie, niezależnie od tego, jakie Państwo bierzecie dla siebie i jakimi narzędziami, modelami się posługujecie w pracy doradcy, psychologa, terapeuty, przedsiębiorcy, prezesa, to jest pytanie. Wszystkie narzędzia, które ja w czasie swojej jakby kariery zawodowej poznałem, one się opierają na zadawaniu pytań. Ich konstrukcji i dlaczego to jest ważne, żeby się uczyć pytać? Ja kiedyś na jednych z warsztatach też zapytano mnie, dlaczego rozmawiamy o komunikacji, skoro wszyscy potrafią się komunikować. Wszyscy mamy usta, mówimy. No okej, to ja mam proste pytanie do części z pań przynajmniej. Dlaczego to się o szkole rodzenia, dlaczego na warsztatach w ramach szkoły rodzenia uczymy się oddychać? Każdy z nas oddycha. Dlaczego biegacze uczą się oddychać? Dlaczego profesjonalni sportowcy uczą się oddychać? Wszyscy, jak tutaj siedzimy, potrafimy oddychać, bo pewnie by nas nie było. A jednak jest to element, który trzeba doskonalić. Jeżeli ktoś mnie pyta, czy ja muszę się uczyć zadawać pytania, tak. Jeżeli wykonujesz zawód, który wymaga tego od ciebie, to absolutnie jest to podstawowa rzecz, której powinieneś się uczyć, czy powinnaś. Jaką pełnią rolę? To krótko, jest początek drogi. Jak już Państwo wiecie, ja tego nie będę powtarzał. Nie zawsze cel jest ważny, ale sama droga, którą pokonujemy do jego osiągnięcia, daje nam to doświadczenie, dzięki którym możemy pomagać i wspierać. Porządkują świat, a przynajmniej mogą sprawić, że staje się on spójny, ponieważ te osoby, które pracują zawodowo, zajmują się wspieraniem, wiedzą, że jakby nasz mózg, ja teraz tego nie będę rozwijał, bo to jest też, tak jak pani doktor powiedziała, osobny temat w ogóle, nie odróżnia rzeczywistości od fikcji. Życie nie jest logiczne, ale my sobie racjonalizujemy po to, żeby je uspójnić, żebyśmy my się nie pogubili w tym wszystkim, co nas dookoła otacza. Przez wiele lat miałem wrażenie, że kurczę, już to wszystko na temat precyzowania celu i jego określania było powiedziane, niekoniecznie tak się dzieje, więc jakby same cele, bardzo konkretne, mierzalne, one są niezwykle istotne, żeby sobie je stawiać. Poszukiwanie odpowiedzi. Lecę dalej, już końcówka sama.
Jeszcze jedno pytanie tutaj do Państwa. Które z tych równań jest według Was prawdziwe? Pierwsze czy drugie? Czy cel równa się zmiana jest prawdziwe, czy zmiana równa się cel? Drugie. Okej, tak szybko. Oczywiście, że tak. Zmiana, w której Państwo bierzecie udział zupełnie spontanicznie, niekoniecznie wiąże się z jakimś celem, ale jeżeli postawicie jasno zadeklarowany cel, to on zawsze się będzie wiązał. I tutaj wracam do tego, o czym mówiła pani doktor. Do poczucia pewności siebie, sprawczości, umiejętności podejmowania decyzji, ponieważ to się z tym wszystkim wiąże. Jeżeli ja wiem, czego chcę i potrafię dążyć do tego, to moje poczucie sprawczości, pewności siebie będzie tylko rosło. Okay? A to, że mam prawo popełniać błędy, jest oczywiste. I dajmy sobie na to przestrzeń. Czas dobiega końca, więc przechodzę dalej. Szybciutko zbliżające się wyzwania w kontekście jakby budowania też poczucia pewności siebie, negowanie, poszukiwanie i badanie. Negowanie. Drodzy Państwo, dzisiaj o tym powiedział pan profesor. To, że przed wami występują profesorowie, doktorzy lub ludzie z ogromnym autorytetem, nie znaczy, że oni się nie mylą. Zadajcie pytanie, skąd o tym wiesz? Czy rzeczywiście tak jest? Okay? To na koniec warto sobie na te pytania odpowiedzieć, a przez wiele lat swojego doświadczenia zawodowego uknąłem sobie takie powiedzenie i o tym trochę powiedziała pani doktor. Mogę zmienić tylko siebie, reszta jest konsekwencją tej zmiany. Czy największy wpływ mam na to, co ja robię i jak robię? Jeżeli chcę kogoś zmienić, to jest oczywiste, co Państwo słyszeliście, zacznę od siebie. Dziękuję Wam bardzo.